Cześć! Mam na imię Aneta, przygotowałam dla Was kilka treningów. One są wszystkie do wykonania w domu, nie będzie potrzebny żaden sprzęt, wystarczy mata lub ręcznik, no i woda. Zaczniemy zawsze od tej rozgrzewki, a później przechodzicie do treningu, który Was interesuje. Zapraszam, prawa marsz. Plecy proste, wdech i wydech. Wdech. Jeszcze raz wdech. Krążenie ramion w przód. Krążenie ramion w tył. Stopy szeroko, unosimy kolano w górę, raz prawa, raz lewa. Wydech, wydech. Dobrze, pięta do środka, raz prawa noga, raz lewa. Pięta na zewnątrz. Raz prawa, raz lewa. Dobrze. Biegniemy. Dobrze, ręce z przodu, skręcamy biodra. I biegniemy. Skip A, kolana góra. Skip C, pięty pośladki. I pajace. Jeśli nie możesz lub nie chcesz skakać, możesz zrobić tutaj step touch. Stopy szeroko, łokieć do kolana. Prawy łokieć, lewe kolano, lewy łokieć, prawe kolano. I biegniemy.
Skakanka. I obunóż. Dobrze, marsz. Prawa. Stopy na szerokość bioder i krążenie. W drugą stronę. Ok, góra wdech i krążenie. I w drugą stronę. Dobra, wydech, łączymy stopy, prawa noga w górę, krążenia stopy na zewnątrz i do środka. Druga noga to samo, krążenia na zewnątrz i do środka. Dobrze, stopy na szerokość bioder, splatamy dłonie, nogi lekko ugięte w kolanach, okrągłe plecy, głowa między ramiona. Wdech, wyciągamy się w górę, wydech. Splatamy dłonie z tyłu, ściągamy łopatki. Luźno ramiona, marsz, wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech. I dziękuję pięknie, jesteśmy po rozgrzewce. Możesz teraz napić się wody i zapraszam do kolejnej części.